Dziś pokażę Ci trzeci filar, bez którego mózg dziecka, dorosłego nie jest w stanie realnie działać. To jest flow. Płynność przetwarzania, cegiełka, która zmienia wszystko. Ale zaczniemy od czegoś prostego. Ludzie nie zawodzą się, ponieważ nie mają wiedzy. Ludzie mają trudności w nauce, ponieważ zawodzą się na płynności przetwarzania. Jeżeli mózg nie jest w stanie przejść z wiem do robię, to całe uczenie się jest trochę, jakbyśmy jechali samochodem i cały czas hamowali. Nie da się. Więc jak uczy się mózg? Możesz wyobrazić sobie to w bardzo prosty sposób. Mamy dwie ścieżki. Jedna ścieżka jest przyjemna, mamy piękne palmy, ładną pogodę, śpiewają ptaki. Druga jest wymagająca. Jest e, tutaj jakiś kamień, tam jakiś inny kamień, czy jakieś małe urwisko. Musimy bardzo, ale to bardzo zwracać uwagę, jak zmierzamy po tej drodze. Więc co to jest? To jest wydeptywanie ścieżki. Jeżeli ścieżka jest wydeptana, tak, czyli działamy już na systemie pierwszym, no to przejdziemy. Jeżeli nie, to stoimy. Flow to jest ten moment, kiedy ścieżka zmienia się w autostradę. Bez tego będziemy mieli ucznia, który będzie powtarzał, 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 powtarzał i zawieszał się, i zawieszał się, zawieszał się cały czas w tym samym momencie. No.